Zawodnik, który nie boi się wyzwań i nigdy nie kalkuluje w swoich decyzjach dotyczących starć z przeciwnikami. Wkracza do gry podczas dzisiejszej edycji O W W. Prawdziwy wojownik, który stawia wszystko na jedną kartę i pokazuje, że determinacja oraz odwaga są kluczowe w sportach walki. Podopieczny trenera Kamila Więcławka, reprezentujący klub Striker Turek. Przed wami Patryk Szulc! Jego przeciwnikiem będzie zawodnik raciborskiego klubu, który od początku naszych edycji O W W zasila szeregi swoimi niezwykle utalentowanymi fighterami, gwarantując widowiska na najwyższym poziomie. Podczas poprzedniej edycji ten zawodnik wspierał swoją koleżankę w narożniku, a tym razem sam wchodzi do oktagonu jako zawodnik. Podopieczny trenera Dawida Maruniaka, Tomasza Jabłonki i Bartosza Słodkowskiego, reprezentujący klub Łamator Racibórz i K S W Gorilla. Przed wami Jarosław Kinal!
Down to the bass and sound, get down to the bass and get, get down to the bass and sound, get down to the bass and.
Make it pop on the baseline.
Drugi pojedynek dzisiejszego wieczoru. Patryk Szulc kontra Jarosław Kinal, K jeden do siedemdziesięciu pięciu kilogramów. Już dużo bardziej doświadczeni zawodnicy. Patryk Szulc. Ponad dwadzieścia pojedynków amatorskich, około dziesięciu u reprezentanta klubu Łamator Racibórz Jarosława Kinala, który miał już okazję być na gali O W W w roli człowieka w narożniku, a dzisiaj wszedł do klatki i zobaczymy, co przyniesie nam ten pojedynek dużo bardziej doświadczonych zawodników, a my przypominamy, że to jest ostatnia walka w systemie darmowym. Kanał C F Sport i system wspierania za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, aby obejrzeć kolejne pojedynki, a dzisiaj w sumie jest ich dwadzieścia trzy, ewentualnie klasyczne pay-per-view na stronie t v kropka com kropka p l za trzydzieści dziewięć złotych.
Do czego zachęcamy, bo już dzisiaj się dzieje, a będzie się działo jeszcze więcej, mnóstwo pojedynków przed nami. A teraz sędzia Kaczmarczyk Waldemar dał sygnał i panowie zaczęli. Kilogramy nam poszły do góry. Wcześniej to było szesnaście kilogramów, teraz piętnaście w górę, siedemdziesiąt pięć. I tutaj te ciosy i kopnięcia, o, widać i słychać, że ważą już naprawdę sporo.
Zresztą optycznie widać zmianę. O i znów problem z piszczelem, czyli coś, co widzieliśmy w pierwszej walce, chociaż tutaj już trochę lepiej doklejone te piszczele. Natomiast ta taśma, gdyby była na stopie, to też łatwiej by było utrzymać je w jednym miejscu.
E, przypominamy, w narożniku niebieskim Patryk Szulc, w narożniku czerwonym Jarosław Kinal i panowie no nie szczędzą sobie uprzejmości od początku tego pojedynku.
O, teraz złapał Kinala Szulc na high kicka, ale Kinal w ogóle nie wzruszony po tym kopnięciu.
Wszak wow! No, na szczęście zdążył się zasłonić na swoje szczęście. Dobrze to wyłapał na gardę, bo to było mocne, dobrze wymierzone kopnięcie. Obaj panowie ładnie miksują sobie te uderzenia, ale trzeba przyznać, że pochodzący z Raciborza Jarek, no tutaj chwilę miał teraz problemy, zagoniony po siatkę po ładnej akcji. Znowu szukał sobie Patryk wysokiego kopnięcia, śmignęło to nad głową Jarka, było niebezpiecznie i Superman Punch w wykonaniu Raciborzanina. Teraz ładny klucz.
A z kolei u zawodnika z...
Ło, ale to teraz pięknie zrobił Patryk Szulc. No,
Właśnie chciałem powiedzieć, że u Patryka Szulca dobrze lewy sierpowy działa. To jest taka broń, którą tutaj już parokrotnie zahaczył głowę Kinala. Pomimo że stoi z klasycznej pozycji, teraz akurat prawy krzyżowy doszedł do głowy zawodnika z Raciborza, natomiast ta przednia ręka u niego też jest groźna.
ale naprawdę kopie jak maszyna te okrężne kopnięcia Patryk, zresztą nic nie ujmując Jarkowi, który tak samo teraz pokazał, że umie walnąć mocno, ale strasznie niebezpieczne są te high kicki, które już dwa razy śmignęły nad głową Jarosława, no ale tutaj może w końcu to dojdzie, bo czasami ta prawa ręka Jarka opada w dół i chyba tego szuka zawodnik z Turka, a na razie obkopuje niskimi kopnięciami, wchodzi w wymianę sobie Jarek.
O, teraz trafił soczyście pod prawy łokieć Patryk, ale Jarosław Kinal w ogóle niewzruszony. To jest widać twardy zawodnik, który się nie przejmuje, pomimo tego, że na razie nie układa się dla niego dobrze ten pojedynek i ta runda, która dobiegła końca, to nie załamuje się, nie oddaje pola, tylko stara się cały czas odpowiadać swojemu rywalowi.
Oj, zdecydowanie tak, twardy chłopak jest cały czas w grze. Widać, że on tego pojedynku łatwo nie odda i tu się jeszcze wszystko może zdarzyć, dlatego że no, w tej wadze siedemdziesiąt pięć kilogramów to już każdy czysty cios, czy to w głowę, czy w tułów, a nawet mocne kopnięcie na nogę może zakończyć walkę. Co prawda mają ochraniacze na piszczele, to jednak łagodzi siłę kopnięcia, no ale trafienie na głowę, jak to widzieliśmy, to jak kopał Patryk, gdyby to weszło czysto, no to naprawdę przypuszczam, że mielibyśmy co najmniej liczenie. A liczeń w tych walce może być trzy na całą walkę, czwarte zakończy ten pojedynek i dwa na rundę, czyli trzecie w jednej rundzie też kończy ten pojedynek. Na razie nie mieliśmy żadnego liczenia jeszcze w tym pojedynku, ale wszystko się może zdarzyć, zobaczymy. No Jarek Kinal stawiał tutaj na akcje bardziej bokserskie, szukając czasem niższych kopnięć. Z kolei Patryk Szulc, e, uśmiechnięty, zadowolony przed drugą rundą, e, bił dużo niskich, średnich kopnięć, czasami szukając high kicka z lewej nogi i naprawdę aż wicher szedł po sali, kiedy on tego high kicka kopał.
A więc kolejne dwie minuty przed nami i znów mocno kopnął tym razem na łydkę Szulc.
O, no naprawdę, teraz o, idą na wymianę bokserską, ustawiają sobie lewą ręką, cały czas dobra praca na nogach w wykonaniu jednego i drugiego. Lewy na lewy, obaj trafili. Calf kick w wykonaniu o, Raciborzanina i trafił, ale ładnie to zrobił teraz Jarek, trafiając prawym hakiem na tułów, tak jest.
Podkręcił tempo Jarosław Kinal w drugiej rundzie, tak jakby zdając sobie sprawę z tego, że ta pierwsza runda mogła się dla niego nie ułożyć najlepiej.
O, i znowu. Tak jest, a szuka konsekwentnie tej prawej ręki Jarek na dół. Po raz trzeci szukał, tylko razem nie weszło. Lewą uderzył na wątrobę, ale nasadą, a z kolei Patryk znowu szuka tego high kicka.
Bardzo szybko bije Patryk. Najpierw były to ciosy bokserskie, potem też pokąsał tułów.
Oj, bardzo szybki jest, jak karabin maszynowy strzela. Idzie lewa ręka, prawa, wpłynnie bardzo, potem wplata w to nogę. A z kolei Jarek teraz właśnie widać zaczął szukać konsekwentnie dołów. Najpierw lewy hak na wątrobę, potem prawe kolano na splot i jeszcze ręką na tułów. Ale naprawdę widać, że nie mógł trafić na głowę rywala. To zmienił taktykę i po raz kolejny trafia na dół. Mm, super to.
Ale teraz przechodzi też przez gardę Jarosława Kinala Patryk Szulc nawet ciosami prostymi. Trochę tam te ręce opadają już, czuć trudy tego pojedynku, co może się właśnie wydarzyć takim high kickiem na głowę. Teraz dobrze uchylił swoją głowę Jarosław Kinal, bo mogłoby być ciężko.
Obaj są bardzo konsekwentni. E, cały czas szuka sobie teraz tułowia Jarek, a Patryk ustawia Przyzwyczaja rękami i pieczętuje to niskim kopnięciem, żeby za chwilę pewnie wystrzelić lewym high kickiem na głowę, co już kilka razy w tym pojedynku widzieliśmy. Jeżeli to wejdzie, no high kick pierwszy trafiony może zakończyć walkę, ale o, od, odbił się teraz trochę od rywala Jarek, ale cały czas jest w grze. Trafił na tułów Jarek i idzie.
O, teraz ładna akcja, lewy, prawy krzyżowy i teraz w tarapatach Jarosław Kinal chyba przetrwał już ciężkie chwile, ale wydawało się, że za chwilę możemy mieć liczenie.
A przetrwał to mega twardy chłop i koniec drugiej rundy.
O, teraz jeszcze poszły dwa ciosy po gongu ze strony Patryka Szulca. Wiadomo, że to też nie było chcący, po prostu już rozpuścił te ręce w momencie, kiedy gong wybrzmiewał. No i jeszcze jedna runda przed nami.
Oj, naprawdę, naprawdę dzieje się w tym pojedynku. O ile pierwsza runda wydaje mi się czytelnie dla Patryka Szulca, to druga była już dużo bardziej wyrównana. E, bar- no końcówka była przewaga Patryka znowu.
No ta końcówka to już były, szczególnie ta akcja właśnie, która e, wydawało się, że delikatnie zamroczyła Jarosława Kinala, ale miał też sporo czasu, e, właściwie za mało czasu miał Patryk Szulc, żeby to wykończyć, bo kończy, kończyła się runda.
Tak.
A przypominamy, że to jest ostatnia runda darmowa w darmowej transmisji. Aby zostać z nami na te kolejne dwadzieścia jeden pojedynków, to zachęcamy, aby zostać wspierającym na kanale C F Sport za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ewentualnie można wykupić klasyczne pay-per-view na T V kropka com kropka p l za trzydzieści dziewięć złotych. A dzisiaj jeszcze sporo walk w kickboxingu, będzie też M M A, będzie też walka w brazylijskim jiu-jitsu, także pełen przekrój, jeżeli chodzi o sporty walki, a tymczasem sędzia Waldemar Kaczmarczyk wyprosił już osobę postronne i rozpoczynamy trzecią rundę.
Tak jest, panowie przygotowani. I klatka zamknięta, a sędzia Waldemar Kaczmarczyk daje znak. Przywitali się i zaczynają. I od razu od niskiego, mocnego kopnięcia zaczyna Patryk Szulc. Od, odgryza się, odgryza się Jarosław.
O, teraz rozpuścił ręce Kinal i nadział się na kontrę Szulca.
O!
Mamy pierwsze liczenie na dzisiejszej gali.
Ale to ładnie na czutce zrobił Patryk Szulc. Naprawdę to było imponujące i nawet taki twardy zawodnik jak Jarosław Kinal przywitał się z dechami, ale wrócił do pojedynku, ale jeszcze na miękkich nogach mam wrażenie jest. Czy wykorzysta to? Oj!
No i czuje krew Patryk Szulc. Wie, że może zaraz skończyć ten pojedynek i znowu mocne ciosy.
Oj! Kłopoty, kłopoty zawodnika z Raciborza. Szulc idzie za ciosem, bije na górę, bije na górę, przepuszcza ciosy rywala. E, jak wściekły próbuje.
Ale też musiał zrobić krok do tyłu, bo rozpuścił wściekle ręce Jarosław Kinal i też mógł się na coś nadziać Patryk Szulc.
Tak. No, ciężkie momenty, ciężkie momenty Jarka.
Oj, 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 ten lewy sierpowy to jest właśnie ta groźna broń Patryka Szulca. Lewy sierpowy i lewa przednia noga.
Oj, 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 prawy sierp, lewy sierp w wykonaniu Patryka i to wszystko wchodzi cały czas trochę na miękkich nogach Jarek, ale nie odpuszcza i
No pytanie też, ile tlenu zostało Patryka, bo on bardzo dużo huraganowych ataków przepuścił. Teraz y, trzeba złapać trochę oddech.
Ale to jest też tak, kiedy widzimy, że przeciwnik ma kłopoty, to dostajemy wiatru w żagle i to chyba wydarzyło się w przypadku Patryka. Jarek,
Rozbity nos u Jarosława Kinala.
no i nie tylko chyba nos, ale Jarek wie, że najlepszą metodą obrony jest atak i właśnie stara się wywierać presję. Cho-
Ale znów miękkie nogi po tym lewym sierpowym i znów atakuje Szulc.
Oj.
Zaraz możemy mieć kolejne liczenie.
No, kłopoty, kłopoty, już tylko pół minuty niecałe do końca pojedynku. Czy Jarek to przetrwa do końca? Cały czas wywiera presję, a Patryk szuka tych kolejnych uderzeń. Dobrze celowane, mocne uderzenia, odskakuje głowa Jarka.
Ostatnie dziesięć sekund. Nie, przepraszam, pospieszyłem się.
Jeszcze piętnaście sekund. I tutaj, oj, front kick na twarz w wykonaniu Patryka.
I jeszcze jeden.
Ale to ładne było. dziesięć sekund do końca, latające kolano w wykonaniu Patryka. Jarek zamknięty pod siatką, ale odpowiada. Nie daje się zjeść łatwo żywcem. Zbiera high kicka na głowę, po którym nawet nie mrugnął okiem. I koniec!
No tutaj runda dwoma punktami, ewidentnie.
Brawo, panowie.
Jeden punkt za liczenie odjęty u Kinala, druga sprawa to wygrana runda wyraźnie przez Szulca, więc nawet gdyby ta druga była wyrównana i poszła na jego konto, to nie ma o czym tu dyskutować, bo pierwsza wyraźnie wygrana przez Szulca, trzecia to już dominacja, trzeba powiedzieć. Natomiast Jarosławowi Kinalowi trzeba oddać, że twardy, bo dużo wytrzymał w tej trzeciej rundzie.
Twardy i do końca atakuje. Wie, że jest ciężko, a więc atakuje. Brawo. I za chwilę przed nami werdykt, natomiast to jest ostatnia, druga i ostatnia darmowa walka. Jeżeli chcecie oglądać tą galę, a zdecydowanie warto, należy albo wykupić pay-per-view, albo zostać wspierającym kanału C F Sport za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, do czego zachęcamy, bo kanał C F Sport to kanał bardzo wartościowy i mam nadzieję, będziemy się słyszeli i widzieli dalej.
Zwycięzcą tego pojedynku przez jednogłośną decyzję sędziów zostaje Patryk Szulc!